Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, kochani moi stali widzowie i drodzy sympatycy naszego kanału Tuba Cordis. Jakże rzadko już słyszymy takie imiesłowy uprzednie, na przykład przyszedłszy, dokonawszy, zasłyszawszy. Rzadko się już słyszy, a szkoda, bo jest to piękna polszczyzna, pod warunkiem, że się jej popraw- że się ją poprawnie stosuje. Yy, najczęściej słyszy się w wykonaniu Wilniuków. Wilnianie no, lubują się w tych imiesłowach właśnie, z tym, że stosują yy, często zupełnie na wyrost. Tak, na, na, nie po to, żeby określić jakąś czynność uprzednią, tylko tak sobie po prostu tam na przykład, jak to, jak to Wańkowicz wspominał tam, jak wujek jakiś tam się kręcił na swojej kawalerskiej górce, yy, cierpiał niestrawność żołądka często i mówi, musi, że rosół zaszkodziwszy. No nie, rosół nie zaszkodziwszy, rosół zaszkodził po prostu, tak? Tylko kiedy się używa tych imię, tychże imiesłowów? Wtedy, kiedy chcę, chcę określić jakąś czynność uprzednią przed tym, o czym mówię. Na przykład, wróciwszy do domu, wyłączyłem telewizor. Najpierw wróciłem do domu, a potem wyłączyłem to diawolo, tamtego, tego ogłupiacza. Czy, powiedzmy, ujrzawszy wielki kanon, popadłem w zachwyt. Najpierw ujrzałem, potem ten zachwyt nastąpił, tak? Więc to jest kolejność, pewna sekwencja zdarzeń. Podobnie też ma się rzecz z czasem zaprzeszłym, już pra- prawie wcale nie używanym. Osobiście go używam, bo lubuję się w takich smaczkach językowych, tak? Na przykład zanim, zanim zabrałem się za sprzątanie, nieco odpocząłem byłem. Powiedzmy, byłem w znaczeniu czasu zaprzeszłego. Dawniej w polszczyźnie było zarówno perfectum, jak i pluskwamperfectum. Ślad po perfectum jeszcze istnieje w pieśni wielkanocnej, która na ogół jest błędnie śpiewana, mianowicie Chrystus zmartwychwstał jest, powinno być. A nawet w śpiewnikach, i w śpiewniku księdza Siedleckiego, prawie, na, prawie wszędzie jest zmartwychwstan. Co to znaczy zmartwychwstan? Nie ma takiego słowa w języku polskim.
Chrystus nie jest zmartwychwstany, tylko zmartwychwstały. Co zrobił? Zmartwychwstał jest, to znaczy to zmartwychwstanie się dokonało i skutki jego na nas oddziaływają. To jest, to, to, to właśnie określa czas perfekt, perfectum, tak, perfectum. Yy. Natomiast, ale to już, to już jest, to po prostu to jest tylko jakaś taka pozostałość, relikt pojedynczy. Natomiast czasu zaprzeszłego czasami się jeszcze używa, znaczy ja używam przynajmniej, yy, na zasadzie yy, za, tak, yy, zanim zdałem maturę, uczyłem się, byłem w kratkę. Zaja- zajaśniało było słońce, po czym lunął deszcz. Można takich konstrukcji używać, to jest czas zaprzeszły, można też z gefecka aorystem nazwać, ale w każdym razie, do czego zmierzam? Jeżeli używamy, możemy używać słów określających uprzedniość, to używajmy ich na miłość boską poprawnie.